Dzieci, rodzice i nauczyciele ze Szkoły Podstawowej numer dziesięć w Tarnobrzegu są jedną wielką rodziną. Dowiedli tego podczas wspólnie zorganizowanego pikniku. Były gry, zabawy, występy artystyczne, a wszystko to w ważnym celu. Piknik Tarnobrzeskiej Dziesiątki organizowany w czerwcu to już tradycja i gwarancja wielu atrakcji dla dzieci i dorosłych.
Mnóstwo atrakcji, mnóstwo ciekawych zajęć, zabaw dla dzieci. Z wszystkiego można korzystać. Współ- Bardzo się cieszymy, że na tym, na tym pikniku włączeni są rodzice, którzy współpracują ze wszystkimi nauczycielami. Bardzo się cieszę, że rodzice bardzo chętnie podjęli też tą inicjatywę i wielu rodziców włączyło się do, tak jak zresztą co roku, do tego pikniku. Można sobie tutaj wybrać, co nas interesuje. Jest dużo namiotów, jest dobre jedzenie, są ciasta, także myślę, że każdy znajdzie coś tutaj dla siebie.
A na scenie prezentowali się uczniowie z najmłodszych klas, przedszkoli oraz tancerki ze studia tańca i ruchu Fram. Wszystko to odbyło się w klimacie lat siedemdziesiątych, a zbierane podczas pikniku środki zostaną przeznaczone na ważny dla szkoły cel.
W tym roku, tak podobnie jak w tamtym roku, kontynuujemy naszą, nasz pomysł i zbieramy pieniążki na dofinansowanie monitoringu szkolnego, który jest nam bardzo potrzebny i który jest nam bardzo przydatny. Ostatnie lata tego dowiodły.